Hej, witajcie widzowie w londyńskim LEGO Store. Tutaj wam się pokażę miniaturka i tak dalej. Więc sobie zobaczmy, co się tutaj dzieje w tym londyńskim LEGO Store. Zapraszam was do oprowadzenia po tym wspaniałym miejscu. Dobra widzowie, tutaj mamy jakieś zestawy. Tak to wszystko wygląda. O, i tutaj mamy z LEGO Kreatora taki oto zestawik. Jakieś zawieszki. Tutaj kolejne zestawy. Tutaj macie właśnie jakieś kolejne zestawy. O, i tutaj jest zestaw z LEGO Dreams zaprezentowany. Tak to wszystko wygląda. O. Tutaj jest taka ścianka. I tutaj, jak możecie zauważyć, jest ta najnowsza budka, co ostatnio wyszła. Zestawy LEGO Star Wars. Kolejne wiele zestawów. Stitcha. No i tutaj jest ludzie z Londynu. Dobra widzowie, tutaj jesteśmy w drugiej części londyńskiego LEGO Store'a. To wam pokażę, co się tutaj dzieje. Oczywiście zestawy z zestawami. Jak to wszystko wygląda. No tak jak to w Polsce. Wiele zestawów. Tutaj jest zestaw z LEGO Dreams zaprezentowany. Z LEGO Creator. O, tutaj jest żyrafa na przykład. No to sobie idziemy dalej. No i tak to się wszystko prezentuje. Tak się... O, i tutaj są nawet figurki z Harry'ego Pottera zbudowane. Wszystko zaprezentuję. Dobra widzowie, idziemy dalej. Idziemy dalej zwiedzać LEGO Store. Oczywiście z zestawami. Jak tutaj możecie zauważyć. O, i tutaj jest figurka Lloyda z Ninjago z Powstania Smoków, z najnowszej odsłony. I jak możecie zauważyć, to jest sporo ludzi. Zbuduj własną figurkę. Więc tutaj jest punkt z figurkami. Kolejne zestawy.
O, i tutaj wam przybliżę część z figurkami. No i oczywiście kolejne zestawy. Tutaj z Mario, różne, z Sonika, Minecrafta, tutaj jest motyw gier. Jest Harry Potter.
Minecraft stuff. Minecraft Lego.
Minecraft Lego, yeah.
O, teraz wam zaprezentuję szybciej.
Jest i Big Ben. Jest i Big Ben.
Dobra, to jeszcze tutaj szybki holik po wyjeździe z Londynu. Tutaj jest paszport. No i oczywiście wam pokażę naklejki, jakie tutaj, znaczy pieczątki, co ja gadam, pieczątki wam pokażę, jakie tutaj zdobyłem. Czekajcie. O, tutaj tą pieczątkę zdobyłem. Londyńską, 24. No i tutaj jeszcze jakieś dodatkowe. Tutaj jeszcze z sklepu jest katalog ze sklepu Lego na lotnisku. Katalog oczywiście storwany. No i później jest teraz taka oto mała siateczka.
Zestawik busik z Londynu. Blisterek z trzema figurkami. No i złoty klocek. Więc tak się to wszystko prezentuje. Taki oto mały holik z Londynu. Do zobaczenia.